Zobaczcie, tutaj znalazłem takie fajne drzewka. Wybrałem się rano. Chciałem iść na rynek, ale okazało się, że są wakacje i rynku nie ma. To jakie wielkie liście. Nie wiem, jak to będzie z tym słońcem. Ale fajne. I to takie wielkie. I takie wielkie rabarbary. <laughs> Stay here. How big the rabarber is? To jest moja ręka, a to jest liść. Czyli po takim liście mogę sobie spać spokojnie. <laughs> Zobaczymy z daleka jeszcze. No to nieźle. No, zobaczcie, jakie znalazłem pnącza. Jakie ładne. Mrówki sobie żyją na tym. Ścieżka dla mrówek. And, uh, around.
We call it Benalu.
Benalu. What do you call it?
Benalu.
As a Indonesian name is just Banalu.
Benalu.
Mój polski język to nie wiem, co to jest, ale to jest takie fajne. His name is Banalu.
Benalu is a plant uh, which the live in the other trees.
Wiecie, co ja uwielbiam w takich parkach? Gwoździe w drzewach. <laughs> Dbają o przyrodę wszędzie pięknie, ale gwoździe w drzewach muszą być. No niestety, już nie pierwszy raz się spotkałem, że tabliczki przybijają na drzewach z nazwami drzew. To na razie tyle. Coś znajdę, to wam wrzucę na YouTube.
Pini.
I tu mamy następne drzewko, nie? Patrzcie, jak ładnie. Eleganckie, tu są worki na śmieci, śmieci pozbierane. A tutaj? Hmm. Skąd to zostało z drugiej wojny światowej? Taka maczetka w drzewie. Pomnik przyrody. Jesteśmy w takiej restauracyjce. Tu mamy grillek. O, widać. Będziemy sobie grillować takie rzeczy. To jest wołowina. Steki wołowe. Tam jest sałatka.
A to jest Tutti Suprapti.
I
<laughs> Hi. Właśnie sobie grillujemy. Takie sosy. A tam nie wiem, co sobie wzięła jakieś podobne coś do kurczaka. No. Także się bawimy. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. To na razie tyle i do zobaczenia. To wygląda tak, widzicie? I ten, ten, cały ten dym jest wchłaniany przez te przez te przez te dziurki.
Baby, don't don't let your meat burn. Baby.
Zelo walczy tutaj, grilluje. Ja lubi się tak bawić. Nie ma czasu na jedzenie, tylko bawi się grillowaniem. <laughs> Co lepsze kąski dla mnie. Ja zaraz to opałaszujemy i będziemy.
See, it's burnt.
It's okay, it's not burnt, it's okay, it's perfect. Thank you, baby. Grillujemy dalej. Grilluję sobie frytki. Znaczy podgrzewam sobie frytki. Taka sałata z dressingiem. Będziemy pałaszować. Zasada jedzenia jest taka. Siedzisz tu sobie grillujesz.
Don't burn my meat.
Siedzisz sobie tu grillujesz. Masz godzinę. Ile zjesz w godzinę? No znaczy nie, płacisz, płacisz kwotę, jaką oni tam chcą. Później za tą kwotę masz godzinę czasu i możesz zjeść możesz zjeść ile dasz radę. Będą ci donosili. Tylko że musisz zjeść, musi być wszystko zjedzone. Muszą być te talerzyki, na których przynoszą. Muszą być puste i wtedy doniosą ci następne. No, taka, taka jest zasada jedzenia tutaj. Może przez godzinę to może się tak upchać, że masakra. No ale fajna zabawa. I do tego są sosiwa, sałatki można sobie wziąć. Nie chce mi się tam iść już wam pokazać, bo to już dzisiaj jest ostatnia końcówka, także ja już pojadłem. Suprapti jeszcze dojada. No więcej smażyła jak jadłem. No. Także jestem objedzony i piechotą wracamy do domu. To na razie tyle, do zobaczenia. Jestem w takim wielkim centrum. What is name this centrum?
Uh, Senayan City.
Senayan City.
Przyszliśmy na kolację. Są banki, restauracje. Wszystko, co się chce. Meczet, buty. Nie chcę za bardzo filmować, bo ludzie tego nie chcą. Ja tylko wam pokazuję, że takie coś jest w Jakarcie. Strasznie dużo to jest. Tylko prawdopodobnie nic fajnego się nie kupi. Zazwyczaj jak jest duży, duży sklep, to się nic nie kupi. Muszę gadać w masce, bo ochroniarze tu ścigają za maskę. No, to macie następną ciekawostkę. No, światło. Mm, to, to. It's not enough, not enough light. Something sweet. Mm, maybe this one. Nice, nice. Tiramisu. You like tiramisu? Placuszki. Próba kupienia biletów. Teraz mnie nie widzą, a nie chcę za bardzo tutaj nagrywać. Ludzie próbują kupić bilet. Ja próbowałem też, kupiłem jakąś kartę, nawet nie wiem dokąd. Ale to graniczy z jakimś cudem, te maszyny w ogóle nie chcą działać. Powiem wam później. Witam was serdecznie. Trafiłem dzisiaj w Dżakarcie na imprezę. To jest stary, to jest port wybudowany, to nie jest port, to jest plac wybudowany i budynki przez, przez Holendrów, jak tutaj rządzili. Wybudowali sobie tutaj tak za czasów kolonizacji, to był szesnasty wiek. Dzisiaj jest akurat weekend. Jest trochę ludzi. To jest akurat trochę ludzi. Jestem, jestem atrakcją tutaj. Tu robię wam takie bez zbliżenia, bo ludzie nie bardzo chcą To jest moja ekipa. To jest moja ekipa, tutaj wcinają. Powiem wam, że te płytki, te płytki to są normalnie
You want to rent this?
masakrycznie, masakrycznie gorące. Siedzę na tym, ale to jest moja żona, jakbyście chcieli wiedzieć. Przez nią tutaj się znalazłem.
Podo apa cah?
Słońce zaszło. Tutaj są słabe zachody słońca.
Iya nang aku.
Tam grają z jednej strony, tu grają z drugiej strony.
Maksud ngomong iki saking apa piye lek
No i tak sobie siedzimy i wcinamy jakieś tam cudeńka. Oczywiście nie rozumiem, o czym gadają. No. Jeżdżą na jakichś takich różnych rowerach
Malah kayak wong bocah. Maca apa kayak komat kamit.
kolorowych. Tutaj to, co się działo tutaj wcześniej. O, tak to wygląda z daleka. Tu trafiłem dzisiaj na imprezę, nie myślałem, że dzisiaj będzie impreza. I są takie różne działa tego typu. Takie tory to były. Nie widać za bardzo. To jest na końcu. Słabo widać. No i tak się ludzie bawią. Idę zobaczyć, co jest tam dalej. To jest ta budowla. Te budowle takie, co niby to wybudowali Holendrzy. Tak dobrze mówię? Holendrzy. Nie Holendrzy. Ale coś stamtąd było to. Tak się działo. Idę zobaczyć dalej. O. Fajny, nice car. Miłośnicy samochodów wyścigowych. No się chłopaki bawią. Mają niskie zawieszenie i gościu ich tutaj wyprowadza.
No. To było. No i dalej już jest to samo. S M S. Night time Jakarta. Hey. Yeah. Traffic jam.